Dzień dobry. Adam czwarty po polsku. Po raz trzeci. Kurde, to nagrywam. Ale nieważne. Nieważne, ja się świetnie bawię, ja mam czas. Dwa razy przeciążyło mi kodeka i wywaliło O B S-a. I co się okazało? Okazało się, że to kwestia tego, że miałem zły sterownik karty graficznej. Ale dobra, nieważne. Jesteśmy w Simsach, a nie w Scrappy Survivalu. I pewnie spytacie się, dlaczego, kurczę, dlaczego? E, dlatego, kurczę, dlatego, ponieważ nie są to zwykłe Simsy. W sekcji opcje gry i inne możemy zobaczyć zmodyfikowaną zawartość. I jak widzicie, jest tutaj kilka fajnych rzeczy, które pochodzą z paczki nagrywanej na streamach przez streamera Varghskelethor. Bardzo polecam gorąco. Najśmieszniejszy streamer pod słońcem, kurde. Link w opisie macie. I no, generalnie te Simsy też mają powstawać na streamach. A to jest tylko taki odcinek pilotażowy, żebyście się zapoznali w miarę co i jak. E, co, no, mam karteczkę, żeby powiedzieć, co mam powiedzieć. I e, no, między innymi e, chcę wam powiedzieć, że e, w opisie macie mojego Twitcha, mojego Discorda, żebyście wiedzieli, kiedy i co nagrywam. E, ten, żeby, bo jak, co? To dzwoneczki nie działają, e, więc żebyście, kurde, followowali mnie na Twitchu i e, byli na Discordzie, bo tam będę pisał, albo ustawię jakiegoś bota, nie wiem. E, I no, jak widzicie, gram bez żadnych dodatków, bo dodatki kosztują sto czterdzieści złotych. Ja nie zamierzam tyle wydawać dla Origina i, i E A, robią bez sensu gry kompletnie upośledzone. I e, no. Dlaczego mój kodek się przeciąża cały czas przy Simsach? Nie wiem, nie wiem, trudno, trudno, nie wiem. Dobra, szybko, klikamy nowa gra. Oto i on.
Wanjini Lorray.
Szkieletor. Taki sobie tu pocieszny szkieletorek siedzi. Ale cóż. Nie dziękuję, zrobimy Sima samemu.
Hmm.
Czemu zawsze wybieram mi babkę na start? Bo oni są tacy sami praktycznie. Ale nieważne, nie, nie na tym się skupiamy. Skupiamy się na sekcji zawartość zmodyfikowana. Jak widzicie, tu są różne szmery, bajery. Tu dzieje się cała magia. <laughs> A to Zygzak McQueen z latającą szczęką. <laughs> Dlaczego? Dlaczego on ma tu zęby? <laughs> Ząbki ma fruwające. No trudno, trudno. Ale Zygzak McQueen to nie będzie postać dzisiejszego epizodu. Generalnie chciałem zrobić całe miasto naszych pięknych simów. I no, mm, Zygzak McQueen może będzie mieszkał gdzie indziej, ale na pewno nie z nami. Uff, już myślałem, że mi nie działa część modów. No, widzicie, mamy tu kilka postaci, na przykład Master Chief <laughs> z Afrem. Bardzo przystojny, kurde. Czemu nie mogę go obrócić? Przecież zawsze się da obracać przeciąganiem. No cóż. Ej, no nie mogę go obrócić, nie wiem, o co chodzi. Na razie mamy Master Chiefa z Afrem, mamy Doomguya, mamy jakiegoś zioma z gry, którą pewnie powinienem znać, ale nie znam. Mamy, kurde, <laughs> wampiry z JoJo Bizarre Adventure. Mamy <laughs> tego gościa. Mamy też na przykład Raymana <laughs> oraz Funky Konga. Cała obstawa, kurde, obsada tu. O, i działa nagle przesuwanie go. A, bo nie mogę na niego klikać po prostu. Ale mamy też takie kultowe postacie jak SpongeBob albo Wario. <laughs> Coś pięknego. Niestety, jak wejdziecie sobie na streamy Joela, to zobaczycie, że on tam ma więcej niestety trochę e, ubranek i innych opcji. Ale to dlatego, bo niedawno zaczął drugi sezon swojej serii, a ta paczka jest z końca pierwszego, ale nie szkodzi. Najwyżej ją zaktualizuję, jak tylko zostanie wydana. To co? <laughs> Myślę, że możemy zacząć nasz gameplay jako jakaś ciekawa postać. Tylko zobaczyć jedną część, jedną rzecz. Gdzieś chyba było coś takiego, że dało się go dawać wyżej, niżej, ale... O lol. Ale no, to chyba też tylko w tej nowszej wersji paczki. No cóż, możemy zrobić na przykład Pepsi Mana. Nie, nie, myślę, że pójdziemy z czymś bardziej podstawowym. Albo Garfieldem, albo... <laughs> Nie, to, to mnie przeraża, to nie. Dlaczego? Zygzaka McQueena zostawimy sobie na później, jego i jego latającą szczękę. Shrek? Shrek się prezentuje całkiem okazale, ale myślę, że zaczniemy od SpongeBoba albo Garfielda. Myślę, że może być to Garfield. Będę ich nazywać po angielsku też, bo czemu nie? Bo czasem są problemy z polskimi znakami w, ten, w tych modach. Co? Po angielsku? Mówię po angielsku, piszę po polsku, dobra. Jest pięknie. Musimy mu dobrać też odpowiedni głos zmęczonego kocura.
Sheflita Amsoon.
<laughs> With steam.
Za mało zmęczony. Dobra, Garfield chodzi
Oh.
całkiem ospale, ale nie, zostawimy mu normalny chód.
Oh.
Wywalone.
<laughs> Shlorf Vagila. Wexa. Bornadu.
To jest straszne.
Wobizar. Mibun Grosh.
<laughs> Sexy Garfield? Może lepiej nie. Nie, nie, nie bierzmy sexy Garfielda. Chociaż, kurde, nie wiem, jaki głos ma Garfield.
Oh, Fanaya.
To nie.
Oh, Sangula Bates. Hebony Sycophus.
No, znowu lasagna. No dobrze, może być. Tutaj wszystkie opcje zostają jak zostają. Szybko zrobimy kostiumy Garfieldowi. Cyk. Tego nienawidzę. Po angielsku tu bym mógł to spokojnie zamknąć, ale tak to nie, tak się muszę bawić, kurde, z zamykaniem tego. O. Garfield jest murzynem. No i co? I nie mogę tego zamknąć. Co za upośledzony polski język. Powinienem sobie ustawić angielski też, ale, ale cóż. Dlaczego nie? <laughs> Na imprezę. Garfield może chodzić na imprezę przebrany za Doomguya na przykład. Dlaczego nie? Do pływania? Też Garfield. Wszędzie Garfield. Kurde bele. No, dobra. I jeszcze ostatnie. Cyk. Tylko myślę, że na razie zdejmiemy Garfielda, żeby dostosować go do fa- faktycznego stanu Garfielda. O, na przykład tak. Tego i tak nie widać w kostiumie, ale tak, żeby pod prysznicem no, yy, wygląda jak Garfield. <laughs> Co tam, mordy? Vibe check. Mamy różne rzeczy. Szczura, mysz, wszystko jedno. Wulka Wogana. Ła, Luigiego. Mamy cudowne opcje. Ale myślę, że pójdziemy jakąś klasyczną fryzurą do Garfielda. A, taki se może być. To będzie nasz Garfield pod maską. Garfield ma... Pod maską? Co? <laughs> Garfield ma rude włosy i możemy mu zmienić karnację. Ma taką. A możemy zrobić Garfielda czerwonego. Albo Bonziego. Nie, dobra, nie Garfield będzie czerwony. <laughs> Nie, ten Garfield jest przerażający. Sans? Nie, dobrze, Garfield będzie czerwony na razie. Pięknie. Skoro mamy Garfielda gotowego, możemy mu zrobić jakiegoś kolegę, żeby, żeby nie mieszkał sam. A nie, zaraz, jeszcze musimy dokończyć Garfielda. Garfield oczywiście kocha jeść, więc zostanie on wirtuozem kuchni.
O Jezu Chryste. Garfield jest również aktywny? Na pewno nie, ale jest mądry.
Oh, Duba.
Kurde. Zapaleniec nie będzie się denerwował, jak mu komputer dobiorę. To, to może nie. Może lepiej nie. E, Żarłok. Myślę, że może być żarłok.
Oh, you're a blick. Oh.
I na przykład jeszcze
Bingo.
mm, Straight Edge. Może, może lepiej nie, nie, nie. Tu się nie przyda. Myślę, że Garfield jest też samotnikiem. Dziś chyba był leń, ale... O, jest leniwy. Damy zamiast geniusza. Garfield też taki mądry nie jest.
Oh. Oh.
Cudy. Mamy gotowego Garfielda. Przepiękny, możemy dorobić mu kolegę.
Hmm.
O, o Jezu Chryste.
Shiflita Amsum.
Czy to Mandzio? Nie, koniec Mandzio. Może mieszkać z Raymanem pod jednym dachem. Rayman jest ogromny. <laughs> Dlaczego Rayman jest taki wielki? Że w podglądzie widać tylko szczękę. Kurde. Mm. Nie, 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 na pewno nie będziemy mieszkać z policjantem pod jednym... Oj. Czonki. <laughs> Możemy na przykład z Duke'iem Nukiem, kurde, mieszkać, albo... Jak on miał na imię? Dobra, trudno, zapomniałem. Oczywiście znowu muszę to odznaczyć, tak? Hmm. Hmm.
Mm-hmm.
Haha. Myślę, że zostaniemy przy Raymanie, albo Barrym. Albo Shreku. Weźmiemy Shreka. Tylko że najpierw musimy jeszcze stuningować Shreka pod maską. Shrek również jest czonki. O, proszę bardzo. Shrek jest zieloniutki, piękniutki. Włosy możemy zmienić na shrekowe <laughs> włosy. To są shrekowe włosy. Nie, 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 to są shrekowe włosy. To nie jest shrekowy zarost, to jest, to jest Shrek. Dodamy mu bardziej okrągłą buzię. Piękny. Cudowny Shrek. Skoro mamy Shreka pod maską, to możemy zrobić Shreka na masce. <clears throat> Chciałem Garfielda odruchowo kliknąć.
Oh.
No to ja szybko zrobię Shreka i widzimy się zaraz. No, jak widzicie, Shrek jest wszędzie, cały piękny i gotowy. Każdy kostium to Shrekowy kostium. Możemy też ustawić mu imię. O, proszę, <laughs> ork. Nie wiem, czy Shrek jest ogrem, czy coś. Nie wiem, możemy mu ustawić jakieś fikcyjne nazwisko, na przykład Zobaczymy, co nam gra doradzi. Kula. Sam się kulaj, kurde, nie.
Huh.
Shrek ogr będzie i Yellow Benz. No. Możemy mu też ustawić odpowiedni głos. Kurde, nie pamiętam, jak brzmi Shrek. Shrek, co ci się stało? Dlaczego cię tak rozciągnęło? Nieważne. Shrek ma całkiem niski głos, z tego co rozumiem.
Hey, Twempolinga.
Z tego co pamiętam, a nie rozumiem, kek.
Nibnud Ranchaloy.
Chyba jest trochę za głośno gra. Poczekajcie, szybko to zmienię. Sorry, że jeszcze ustawień dźwiękowych nie ogarnąłem, ale no po dłuższej przerwie wracam. Więc możecie mi w komentarzu pisać jakieś sugestie. Właśnie dlatego wolałbym to robić na streamie, na żywo, ponieważ miałbym wtedy kontrolę, moglibyście mi mówić na czacie, co jest tak, a co jest nie tak. W każdym razie, wracając do głosu Shreka. On ma taki fikuśny głos.
Wadiza. Weasel Bibid.
Dobra, myślę, że Shrek... Marzeniem Shreka jest zawsze miłość. Tak. Shrek jest romantykiem.
Hmm.
Znajdź swoją drugą połówkę i przeżyć z nią udane życie. Hmm. Albo może dewiacja? Nie wiem, Shrek jest wredota, więc będzie psik... psotnikiem, kurde. No, Shrek jest oczywiście
Hmm.
głupek, no ja wam dam głupka, kurde, nie, nie, nie. Shrek jest znawcą sztuki. Drag dealer. <laughs> Nie. <laughs> Snob. Shrek jest snobem, cudownie.
Hmm.
Nie, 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 Shrek jest, kurde, e, jaki on jest? Samotnikiem. Dobra morda z niego.
Yes! Woo! Yeah!
No, wredota może nie. Nie lubi dzieci? Może też nie. Hmm. Co tu jeszcze można dać Shrek- Shrekowi? Niezdarność.
Oop.
Uuu.
<laughs>
Co mu się stało z ręką? Nie myślę, że Shrek nam się całkiem uda.
Huh.
Jeszcze możemy mu dobrać chód. Głupawy chód? Ponury chód gdzieś tu był. Może lepiej. Garfield. Brat, <laughs> mąż. Członek rodziny. Chód twardziela.
Ha ha.
Co mu się z mordą dzieje? Dobra. Myślę, że jest dobrze.
Mm-hmm.
Teraz kolejna część, czyli wprowadzanki. Kot. Nie. Kot i ogr. Tak. Cudownie.
Pięknie. Możemy się wprowadzić. Hmm. I mamy trzy miasta do wyboru, z powodu tego, że nie ma żadnej D L C. Raczej nie wprowadzamy się do Newcrest, bo tam nie ma żadnych sąsiadów. Więc albo Wierzbowa Zatoczka, albo Oaza Zdrój. Jak zobaczycie zaraz, miasto też się trochę <laughs> zmieni. No, więc tak, to są nasze mieś-, mieścinki, poczciwe miejscowości. Tu jest jakaś altana Agap. Myślę, że tu możemy się osiedlić. Mógłbym niby wpisać free real estate, ale, ale nie będziemy tak cheatować. Nie, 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 ja już mam plan na fabułę. Musimy coś z dwoma sypialniami najlepiej ogarnąć i myślę, że tutaj pójdzie... To jest taki ładny, spokojny domek. Akurat dla naszych przyjaciół. Myślę, że wyposażony, najwyżej stuningujemy meble. Staram się nie wpisywać cheatów na hajs, ale to może wyjść różnie. Hmm. Tia. Może lepiej nie na razie. Zobaczymy, jak tam wygląda nowy loft. O. Jak to tylko jedna sypialnia? Ja, ja tu widzę dwie sypialnie, ale dobra. Powiem tak, że dom ma potencjał do tego, co chciałbym w nim zrobić, ale, yy, ale nie nadaje się, więc musimy mu zrobić mały tuning. Powiedzmy tak. Yy, pierwsze, na pewno przyda się domowa atmosfera. Gdzie jest dom? <laughs> Ubranie. Nie. Yy, domowa atmosfera się przyda, gdyż dzięki temu simowie szybko opanowują ogrodnictwo, a to jest to dokładnie, na czym nam zależy. Yy, więc tak, jak widzicie, mamy tu wszystko, czego nam potrzeba do życia, z wyjątkiem tego, co jest nam faktycznie potrzebne, czyli źródło dochodu. Myślę, że jako że to są bliscy znajomi, nie będzie im przeszkadzać to, że śpią koło siebie. Więc przesuniemy ich do... Albo nie, jeszcze lepiej. Tu zrobimy sypialnię, z racji tego, że to jest na froncie pomieszczenie. A na tył mam specjalne, specjalne plany, kurde. Zobaczycie zaraz jakie. Jakby coś, nie piszcie mi rzeczy pokroju. O, ale ty możesz przesuwać nie według kratek, albo yy, możesz powiększać rzeczy za pomocą kwadratowych nazw. Wiem, grałem w Simsy, umiem obsługiwać Simsy i yy, no. Ale no, po prostu czasem tego nie robię. Wolę ustawiać rzeczy według kratek i tak dalej. Jest cudownie. Jeden kredens, możemy tu zaoszczędzić kasę. Lustro, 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 lustro mają tylko jedno.
Czemu tak nisko? Fuck. To niech sobie będzie tak nisko. A tylko wziąłem nie to lustro, bo wziąłem lustro z kibla. Chciałem wziąć to lustro. Cyk. No i tu mamy piękny pokój, przystosowany już do tego, co chcę zrobić. Tu jest tak ciemno. Czemu tu jest tak ciemno? Lampka Prestige. Jezu Chryste, jak paskudnie to wygląda. Ja mam jakąś fobię w Simsach, że wszystkie domy, w których gram, muszą być idealnie doświetlone, bo po prostu mnie szlag trafia. Musi być, zazwyczaj biorę te, jak to się nazywa, subtelne spotki, robię je kurde tyci i upycham wszędzie, gdzie się da, ale jako że mamy mały fundusz i musimy sporo inwestować, to na razie musi się obejść bez tego. Do kibla tylko wstawię tą lampę, żeby kibel też był ładnie doświetlony. A na ten pokój mam specjalne plany, już wam się tłumaczyłem jakie. Znaczy co? Nie tłumaczyłem wam właśnie jakie, ale już mówiłem, że mam plan. Przede wszystkim najpierw zaoszczędzimy trochę kasy, zmieniając tutaj wystrój na nieco mniej gościnny. Mm, na przykład jakieś ładne linole... Hmm. Rozważę, rozważę. O, mogę mieć na przykład beton najwyższej klasy albo życzliwy żwir. O, to wygląda na coś, co bym chciał tu mieć. Teraz szybko pomalujemy ściany na jakiś ładny kolor. Czyste ekspresy to zbyt ładny kolor. Możemy wziąć na przykład w sekcji mury chyba był taki. O tak, piękno w tynku. To jest dokładnie to, na czym mi zależy. W ten sposób zaoszczędziliśmy całe czterdzieści cztery baksy. Mm. I teraz tu wchodzi gość programu. Jeśli wyszukamy sobie doniczkę, albo nie wyszukamy, tylko bo wyszukiwarkę jest ułomna i mi daje wszystkie donice. Wejdziemy w sekcję zajęcia na dworze. Mamy tu zwykłą donicę ogrodową. No pewnie myślicie sobie, co w tym specjalnego? Co takiego można robić z donicą ogrodową? Ja wam natomiast powiem, że z donicą ogrodową można robić wiele różnych rzeczy. Jednym z tych zastosowań jest na przykład główne źródło dochodu Garfielda i jego hobby, między innymi ogrodnictwo średnio legalnych roślin. Więc myślę, że pomożemy Garfieldowi w spełnieniu jego hobby. Zrobimy mu taką malutką plantację. E, co? E, <laughs> chyba trochę za dużo powiedziałem. Wiem, że do plantacji przydają się też punkt, punkt, punkty półki, które nie wiem czemu piszę po angielsku. O, mamy takie półeczki podstawowe. Lecimy po taniości. Daję jasny, żeby mi łatwo widział w tej ciemności i super, mamy półki.
Jakieś nasiona też by wypadało kupić potem, ale kupowanie ich przez... Co to jest? Gablota. Yy, w każdym razie kupowanie ich przez tryb kupowania jest całkiem drogie, więc yy, myślę, że może się obejść bez tego na razie. Jeśli wyszukamy sobie magiczną frazę kmod, która pochodzi od nazwy Kiriliana, czy jak mu tam, który jest twórcą tej paczki modyfikacji. Dam wam jakiś link do jego social mediów albo coś w opisie, bo to jest naprawdę kozak człowiek i to, że on ogarnął takie piękne rzeczy, jest z jego strony bardzo miłe. Mamy na przykład grilla, albo Pepsi, albo colę, ale cola nie, tylko Pepsi. Mamy też zdjęcie na przykład dziadzia, albo dobre memuszki. O, myślę, że to jest wspaniały mem na ścianę. Mamy też radio prosto. Mamy radio prosto z Bikini Dolnego i to jest to, czego tu potrzebujemy najbardziej. Czy tu jest telewizor w tym? Co? Inaczej ja będę oglądał. Jest GameCube. Mhm. Nie, myślę, że... O! Sponge T V. Okej. Dobra, tylko Sponge T V nie może stać sobie tak luzem na podłodze, to co my wtedy zrobimy? Sponge T V musi sobie stać na sponge stole. Ciekawe, czy jest jakiś sponge stół. Nie ma, więc po prostu walnę jakiś taki pierwszy lepszy. Teraz weźmiemy sobie Sponge T V, który jest odwrotnie, nie z jakiej dupy. O, teraz mamy piękny Sponge T V. No i mieszkanie mamy ładnie na dwie osoby, jest sypialnia. Wszystko jest, co jest nam potrzebne, z wyjątkiem GameCube'a, ale to zaraz możemy ogarnąć. No bo w sumie po co nam GameCube? Na razie musimy na niego zarobić, albo powiększyć nasze mieszkanie. Z tego co mi wiadomo, takie rośliny rosnące w pomieszczeniu potrzebują też specjalnego oświetlenia, więc y, zajmiemy się tym właśnie teraz. Damy jedną lampkę tutaj, jedną lampkę tutaj. Muszę to cały czas pomniejszać i jedną lampkę tutaj. I to jest w ogóle źle, bo jest za mało małe. I e, no, potrzebujemy jeszcze jednej takiej lampeczki i jeszcze bardziej ją pomniejszyć. I mamy gotowe nasze miejsce do życia. Może nie jest najpiękniejsze, ale jest to ciasne, masne, ale własne, czy coś takiego. Jak coś, to mamy krzaki, które można sprzedać. Krzaki są swoje warte. No, dom od zewnątrz nie porywa jakoś wizualnie, ale to dobrze. Okien myślę, że do naszych interesów nie muszę zaklejać, bo są od strony potoku. Więc jest git. I tak patrzę, że nagranie ma już dwadzieścia pięć minut, więc myślę, że resztę zrobimy na streamie. Ja wam tylko podpowiem, takiego małego teasa dam, Żebyście wiedzieli, co się kroi, żebyście na pewno do mnie przyszli. To, to się kroi. Zapraszam. Twitch T V ukośnik A D M cztery P L, link w opisie. Zapraszam na Discorda. Elo Benz.